Witam Was. Niektórzy zadają sobie pytanie, kiedy sztuczna inteligencja przerośnie inteligencję ludzką? Powiem Wam, to już się stało, przynajmniej jeśli chodzi o niektórych ministrów w rządzie uśmiechniętej Polski. Dokładniej chodzi mi o panią Zielińską, która twierdzi, że transport rzeczny jest kompletnie nieopłacalny i dlatego rząd uśmiechniętych dla naszego polskiego dobra zatrzymał wszystkie inwestycje na Odrze. Więc postanowiłem skonfrontować tą wybitną myśl ze sztuczną inteligencją czatu G P T, pytając o zalety transportu rzecznego. I już Wam mówię, co na ten temat twierdzi A I, która przecież czerpie informacje z zasobów całego internetu. Jaką uzyskałem odpowiedź, już Wam czytam. Transport rzeczny, czyli śródlądowy transport wodny, ma wiele zalet, które czynią go atrakcyjnym w wielu przypadkach. Oto najważniejsze z nich. Niskie koszty transportu. Niskie zużycie paliwa. W porównaniu do innych środków transportu, takich jak transport drogowy czy kolejowy, transport rzeczny charakteryzuje się najniższym zużyciem paliwa na tonokilometr, co przekłada się na niższe koszty eksploatacji. Ekonomiczność. Transport dużych ilości towarów na dużą odległość jest znacznie tańszy w przypadku transportu rzecznego niż drogowego. Duża pojemność przewozowa. Przewóz ładunków masowych. Barki rzeczne są idealne do transportu dużych ilości towarów masowych, takich jak zboże, węgiel, kruszywa czy ropa naftowa. Przewóz ładunków ponadgabarytowych. Transport rzeczny umożliwia przewóz bardzo dużych i ciężkich ładunków, których transport innymi środkami mógłby być niemożliwy lub bardzo kosztowny. Niskie oddziaływanie na środowisko. Mniejsze emisje. Transport rzeczny jest bardziej ekologiczny, generując mniej C O dwa na tonokilometr w porównaniu z transportem drogowym czy lotniczym. Mniejsze zużycie infrastruktury. Rzeki jako naturalne szlaki transportowe nie wymagają tak intensywnego utrzymania jak drogi czy linie kolejowe, co zmniejsza wpływ na środowisko. Mniejsze obciążenie dróg i kolei. Odciążenie infrastruktury lądowej. Korzystanie z transportu rzecznego zmniejsza natężenie ruchu na drogach i liniach kolejowych, co przyczynia się do zmniejszenia kosztów utrzymania i poprawy bezpieczeństwa na drogach. Bezpieczeństwo. Niska wypadkowość. Transport rzeczny jest mniej podatny na wypadki niż transport drogowy, co zwiększa bezpieczeństwo przewozów. Turystyka i rekreacja. Rozwój turystyki. Rzeki są również ważnymi szlakami turystycznymi, a transport rzeczny może wspierać lokalną gospodarkę przez przewóz turystów oraz rozwój usług rekreacyjnych. Transport rzeczny dzięki swoim unikalnym zaletom stanowi istotny element systemu transportowego, szczególnie w rejonach, gdzie naturalne szlaki wodne umożliwiają efektywny i ekologiczny przewóz towarów i osób. Oczywiście sztuczna inteligencja nie zaszokowała mnie tą odpowiedzią, bo tego samego uczyłem się w podstawówce i trzeba było na sprawdzianie opisać zalety poszczególnych rodzajów transportu. Doskonale pamiętam, że główną zaletą transportu wodnego jest ekologia i ekonomia.
Skoro pani Zielińska tego nie wie, a jest wiceministrą środowiska, to chyba nie jest dobrze. Więc skoro minister środowiska, turboekologiczna, wiatr wieje w nocy, pani minister nie chce ekologicznego transportu rzecznego, to musi być w tym jakieś drugie dno, jakieś wyższe dobro, prawda? I oczywiście tym dobrem jest najważniejsze dobro dla obecnego rządu, czyli interes niemiecki. Uregulowana Odra odbierze znaczną część zysków portowi w Hamburgu, bo tak się składa, że czterdzieści procent towarów trafiających do Polski drogą morską jest rozładowywanych w Hamburgu. A wiecie, jakie obowiązuje prawo w Unii? Że cło płaci się tylko raz, w pierwszym kraju Unii, do którego trafia towar. Czyli jak kupujesz coś z Chin albo Japonii, na przykład zabawki czy też konsole, to zarabiają na tym Niemcy. Jak pijesz kawę z Brazylii, zarabiają na tym Niemcy. Jak kupujesz koreański samochód, zarabiają na tym Niemcy. Jak kupujesz ubrania, których większość wyprodukowana jest w Indiach i Bangladeszu, to zarabiają na tym Niemcy. Gdy zamówisz nowiutką Teslę z U S A i rozładujesz ją w Hamburgu, to zarobią na tym Niemcy. Także z samego cła zostawiamy w Hamburgu około miliard złotych rocznie. Jednak cło przecież nie jest głównym zyskiem portu, tylko opłata od każdego załadowanego i rozładowanego kontenera. I jest to pięćset euro od sztuki. Od wszystkiego, co importujemy i eksportujemy przez port w Hamburgu. Rocznie jest to około osiemset tysięcy kontenerów. Razy pięćset euro to daje czterysta milionów euro, czyli miliard sześćset milionów złotych. Oczywiście dzieje się tak tylko w wypadku, gdy towar jest natychmiast rozładowywany czy załadowywany, bo gdy sobie leży i musi poczekać na pociąg czy ciężarówkę, to oczywiście narastają dodatkowe koszta za składowanie, kolejne grube miliony euro. Dochodzi jeszcze sprawa akcyzy, którą tak jak cło płaci się w pierwszym kraju Unii, do którego trafia towar. I jeśli trafi najpierw do Hamburga, to akcyza w całości trafia do budżetu Niemiec. A jak wiemy, akcyza stanowi większość wartości produktów, takich jak tytoń czy alkohole. Czyli wszystkie whisky z U S A czy Wielkiej Brytanii, meksykańska tequila, argentyńskie i australijskie wina, importowane papierosy czy cygara. Większa część wartości tych produktów zasili budżet Niemiec, a szacunkowo będą to również setki milionów złotych rocznie. Na koniec dochodzi kwestia, że jakoś tak się składa, że port w Hamburgu jest oddalony trzysta czterysta kilometrów od polskich granic, więc dochodzą koszta od pięćset do tysiąc pięćset euro za kontener, które zapłacimy Deutsche Bahn, czyli niemieckiej kolei, za dostarczenie kontenerów do przygranicznego Szczecina. To kolejne osiemset milionów euro, czyli około trzy miliardy złotych, które tracimy każdego roku na tym, że rozładowujemy towary w Hamburgu zamiast na Odrze. I o tyle tańsze byłyby towary spoza Unii, które trafiają do naszych domów.
Niemcy w ten sposób zarabiają miliardy na czterdziestu procentach wszystkiego, co importujemy i eksportujemy drogą morską. A gdyby Odra była żeglowna i uregulowana, to by nie zarabiali. W zamian zarabialibyśmy my. Ale wiadomo, nowy rząd woli podnieść podatki, niż podnieść rękę, by przejąć część niemieckiego biznesu, w dodatku tą należną nam. A wiecie, co jest jeszcze lepsze? Że Czechy chciały również, żeby port na Odrze był ich głównym portem zarówno eksportowym, jak i importowym. I wtedy zarabialibyśmy miliardy, pobierając cło i opłatę za rozładunek i załadunek od każdego kontenera czeskich towarów. Oraz oczywiście pobieralibyśmy opłaty od Czechów za to, że pływają Odrą, lub dogadalibyśmy się co do dzielenia kosztów utrzymania żeglowności Odry, także opłacałoby się to jeszcze bardziej. Można jeszcze dodać, że Słowacja jest oddalona tylko czterdzieści kilometrów od Odry. To jak myślicie, gdzie by Słowakom najbardziej opłacało się rozładować swoje towary? A gdyby doszło do połączenia kanałami Odry, Łaby i Dunaju, to już nawet nie chcę mówić, jak wielkie możliwości transportu i jakie zyski dałoby to wszystkim regionalnym gospodarkom. Więc nie wykorzystując Odry, tracimy każdego roku miliardy, które tak bardzo przydałyby się choćby na służbę zdrowia czy zbrojenia. To po pierwsze. Po drugie, nie ma miejsca w Polsce, z którego jest bliżej do Hamburga niż do Szczecina czy Świnoujścia. Za to z każdego polskiego miasta i wioski jest tam ponad trzysta czterysta kilometrów dalej, więc produkty tam rozładowane i trafiające do twojego domu czy najbliższego sklepu są droższe o transport przez czterysta kilometrów niemieckimi autostradami. Czyli znacznie droższe niż mogłyby być, gdyby były rozładowane u nas. Pani Zielińska nie widzi tego, że to dodatkowe co najmniej kilkadziesiąt kilogramów C O dwa od każdego kontenera rozładowanego w Hamburgu. Pani Zielińska przecież pragnie ograniczyć naszą emisję o dziewięćdziesiąt procent. Niestety cierpi na ślepotę niemiecką. Po trzecie, mamy coraz więcej turystów z Czech. I nie trudno sobie wyobrazić statków z czeskimi turystami płynącymi nad morze wypocząć w rejony Międzyzdroi, zwiedzając po drodze Opole, Wrocław i Szczecin i wszędzie zostawiając swoje pieniądze. Kolejny dodatkowy zysk, którego nie chcemy. Po czwarte, wśród anulowanych inwestycji były również elektrownie wodne na Odrze, źródło stabilnej, czystej energii. Po piąte, doskonale wiemy, że w Odrze brakuje tlenu i każdy próg wodny, każda elektrownia wodna powodująca spadek i mieszanie się wody z powietrzem natlenia tą wodę. Więc modernizacja Odry poprawi warunki życia ryb, a wraz ze statkami i barkami bez problemu będą mogły się przemieszczać także w górę rzeki. Podsumowując, Odra musi zostać zmodernizowana i musi być żeglowna. Obok Wisły jest to druga rzeka o tak ogromnym znaczeniu gospodarczym i robienie jakiegoś rezerwatu Dolnej Odry jest jak zaciśnięcie pętli na szyi naszego kraju. To jest po prostu zdrada naszego interesu narodowego. A jak Niemcy chcą rezerwatu, to proponuję zrobić rezerwat Dolnej Łaby. Każdy dzień nieżeglownej Odry to miliony złotych w plecy, na które nie możemy sobie pozwolić. I oczekuję od rządu nie Deutschland, Deutschland über alles, Tylko zadbania o polski interes. Nie wyciągania tylko łap po coraz więcej pieniędzy podatników, ale inwestycji, które będą zarabiać na nasze państwo. A Odra jest właśnie taką inwestycją. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrybowania i podawania dalej, a jeśli ktoś ma ochotę, to także może wesprzeć moją pracę jakąś wolną złotówką. Numer konta w opisie. Dziękuję.